Sportowa Gmina dwa tysiące trzynaście, certyfikat, który otrzymał samorząd Borzęcina, za co został on przyznany?
Certyfikat został przyznany za działania gminy w zakresie rozbudowy bazy sportowo-rekreacyjnej. Szczególnie wiele działań podjęliśmy w ostatnich latach. Realizowaliśmy duży projekt przebudowy i budowy obiektów rekreacyjno-sportowych przy dofinansowaniu Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. I warto podkreślić, że jesteśmy jedną z najlepszych gmin w Polsce w kategorii do dziesięciu tysięcy, jeżeli chodzi o nasycenie bazy sportowej i rekreacyjnej na terenie gminy w stosunku do ilości mieszkańców, bo przecież na terenie gminy, która liczy osiem i pół tysiąca, mamy pięć boisk z trawy naturalnej, mamy cztery boiska typu Orlik z trawy sztucznej, mamy sześć boisk wielofunkcyjnych do piłki ręcznej, siatkówki, koszykówki z funkcją kortów tenisowych. Mamy zaplecze lekkoatletyczne, mamy dwa boiska do piłki plażowej, mamy cztery siłownie, w tym dwie zewnętrzne typu outdoor fitness, trzy hale sportowe, w tym jedna o wymiarach dwadzieścia cztery na czterdzieści cztery, pełnowymiarowa, zresztą wybudowana jako pierwszy tego typu obiekt w powiecie brzeskim w roku dwa tysiące drugim. No i oczywiście place zabaw, które również służą rozwojowi fizycznemu najmłodszych mieszkańców Borzęcina.
Dlaczego warto inwestować w sport i rekreację?
Warto inwestować w sport i rekreację, aby tworzyć warunki rozwoju fizycznego, ale nie tylko, bo przecież warto wspomnieć, że wszelkiego rodzaju formy typu kluby sportowe i inne w różnych dyscyplinach sportowych to nie tylko krzewienie kultury fizycznej, to nie tylko tworzenie warunków, ale również promocja gminy na zewnątrz, bo przecież rywalizacja w różnego rodzaju ligach piłkarskich, bo przecież rywalizacja w trakcie organizowanych turniejów, zawodów M M A i na innych jeszcze płaszczyznach, która już dzisiaj pozytywnie wpływa na wizerunek gminy Borzęcin na zewnątrz jako sportowej gminy. Mowa oczywiście o klubie sportowym Sokół Borzęcin, który doskonale sobie radzi w piątej lidze. Mowa o klubie sportowym Iskra Łęki, która przoduje w A-klasie brzeskiej. Mowa o mistrzu i mistrzyni Polski M M A. Także no, warto stawiać na sport, aby tworzyć warunki i aby wychowywać przyszłych mistrzów.